Cześć moi mili, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tankmodels.pl. No i nadszedł czas na zaprezentowanie kolejnego modelu najcięższego niemieckiego czołgu Maus z okresu II wojny światowej. Co prawda wybudowano tylko jeden kompletny czołg, dwa podwozia wyprodukowano. Jeden model prezentował się tak jak tutaj na artboxie. Jeżeli chodzi o drugi model, to został wybudowany tylko kadłub, gdzie był zamontowany silnik, a zamiast wieży była taka specjalna betonowa konstrukcja, taki dociążnik wagi samej wieży, gdzie przeprowadzono testy. <clears throat> Był to około 1943 rok i w tym roku też zaprzestano, tak naprawdę porzucono ten projekt Mausa, ze względu na to, że po prostu ten czołg praktycznie nie zdawał egzaminu jako najcięższy czołg, tam chyba do 30 km maksymalnie na godzinę mógł jechać w terenie utwardzonym, a jeżeli chodzi o teren typu na przykład pola, trawa, no to zapadał się po prostu, jechał przy prędkości mniej więcej FT-17 i dodatkowo nie było takiego mostu, przez który mógłby on przejechać. Więc była to fantazja Hitlera, megalomania jego. A teraz przejdziemy sobie do samego unboxingu. Tak prezentuje się pudełko. Z drugiej strony producent prezentuje nam sklejony ten model. Tutaj trzeba wziąć, muszę uprzedzić, że jest to model, idealny model dla osób, które początkują, a chcą mieć Mausa po prostu. Bo jak wiecie, Maus jest produkowany w skali 1/72 przez firmę Dragon, a taki rewelacyjny model Mausa jest niedawno wydany został przez inną chińską firmę Vespid i to w kilku wariantach. Oczywiście jest to science fiction, nie tylko i wyłącznie w takiej konfiguracji. Jeden egzemplarz został przejęty, następnie przez Niemców wysadzony. Rosjanie przejęli kadłub z jednego Mausa i wieżę z drugiego i można ten model czołgu zobaczyć, znaczy jeden do jednego, tak, nie to, że model, tylko ten czołg można zobaczyć wtedy w muzeum na Kubince pod Moskwą.
Jedna strona, druga strona, zestaw zawiera 91 elementów i mogę go polecić każdemu modelarzowi, który początkuje. Więcej informacji zdobędziecie sami, chociażby w internecie. Już nie mówię, żeby kupować specjalistyczne, powiedzmy, specjalistyczną literaturę o najcięższych czołgach niemieckich. Tutaj za dużo nie ma co mówić, no bo tak jak mówię, były wyprodukowane dwa kadłuby i jedna wieża z armatą. A więc tak, jeżeli chodzi o prezentację, znaczy w ogóle opakowanie pancerne, powiem Wam takie typowo mausowe, typowo zwezdowskie. W pudełku znajdziemy dwie duże ramki. No, znajdzie się też ulotka oczywiście, tutaj mamy też kalkomanię. Nie wiem po co, bo on tak naprawdę nie był nigdy oznaczony, ten czołg. I teraz tak, mamy instrukcję. Mamy też tutaj malowanie. Powiem Wam tak, jeżeli chodzi o to oznaczenie, nie widziałem na żadnych zdjęciach Mausa wykonanych przez Rosjan, czy też aliantów, bo alianci przejęli kadłub. Nie widziałem ani takiego malowania właśnie krzyża, ani tak samo nie widziałem napisu Maus. Jest to fantazja producenta i po prostu tutaj nie ma sensu tego używać. Jeżeli będziemy się oczywiście trzymać faktów historycznych i to tych autentycznych. Z drugiej strony nie mamy nic. Malowanie mniej więcej jest podobne było Mausa. Drugi Maus był pomalowany tylko i wyłącznie właśnie w ten niemiecki taki piaskowy kolor. I tyle. Ten kadłub był tyle. Drugi Maus był pomalowany właśnie w takie zygzaki. Tutaj chyba producenci wzorowali się na malowaniu z kubinki. No ale to nie jest to oryginalne malowanie. Kalkomania. Mamy cyferki, to jest ważne. Jedyną rzeczą, jaką jest ciekawe na zdjęciach jest widoczna, jest sierp i młot do góry nogami namalowany na konstrukcji. Na jednym z kadłubów. Miało to zmylić szpiegów, że nie jest to czołg niemiecki. Podobno. Tylko jest to zdobyczny czołg sowiecki.
Nie mamy nic o czołgu napisanego. No i tutaj zaczyna się już praktycznie instrukcja. Ten model, posłuchajcie, można złożyć bez kleju. Tak przynajmniej mówi producent. I zaraz sobie zobaczymy. No już widzimy nawet tu po instrukcji, że są bolce, że można praktycznie tak, bez kleju, autentycznie można, widzę, go skleić, bo są to wszystko... To jest taki typowy klik-klak, ale w Mausie, powiem Wam, to pasuje, bo w tym czołgu za dużo nie ma do sklejania. Najwięcej chyba sklejania jest z układem jezdnym, przynajmniej tak jest w Vespidzie. Tutaj mamy po prostu dwa elementy podwozia, w które wkładamy koła i następnie kolejne, bo tu są, z tego co pamiętam, chyba 4 rzędy aż kół. Potężna, gruba jest również gąsienica. Jeżeli chodzi o gąsienicę, to tu widzimy, właśnie mamy koło napinające, koło napędowe. Jeżeli chodzi o gąsienicę, to tak jak w każdej Zvezdzie, są to gąsienice w pasku plastikowym, ale uwaga, je spokojnie można wygiąć, spiąć i to wszystko. Nie trzeba nic profilować, więc tutaj nie ma się co bać. Tutaj nawet właśnie SnapKit nam producent pokazuje, że górę z dołem składamy, klikamy, w zatrzaski wpada i ten model nie może sprawić problemu początkującym modelarzom. Nawet tutaj widzimy właśnie na specjalne takie bolce zaciskowe beczka na paliwo, którą montujemy z tyłu kadłuba, jest tak samo na właśnie taki klik-klak. <clears throat> Tyle jeżeli chodzi o instrukcję. Tak prezentuje się zapakowany model. No widzę, że jest różnica, jeżeli chodzi o jakość, powiem Wam, w stosunku na przykład do Vespida. To jest model mniej więcej kategorii jakościowo, można, znaczy jeżeli chodzi o detal, pamiętajcie, to jest nowy wyprodukowany u nich model i jest to model, o widzimy, to jest kawałek kadłuba. I gdzie jest ramka A? To jest model z 2022 roku. Tutaj mamy zresztą, jest to napisane. Jest on cały zamknięty, nic nie możemy otworzyć, ale tak się przyglądam, powiem Wam, że on jest naprawdę bardzo ładnie wykonany. I tutaj nawet powiem Wam, wklejanie, gdyby były siatki, to ten detal tutaj jest wykonany naprawdę tak rewelacyjnie, dokładnie przez Zvezdę, że jest doskonała imitacja siatki, ale to zaraz do tego przejdziemy. Szukam ramki A. Powiem Wam, czy tu jest ramka A, czy nie ma ramki A. To jest ramka w ogóle, posłuchajcie, mam takie wrażenie, C.
A to jest ramka D. No to czyli czegoś się możemy jeszcze spodziewać. A teraz zmieniamy ustawienie kamerki. I zacznę od najmniejszych elementów i już wiem, o co chodzi z tym C i D. To jest <laughs> element A. Ten fragment, posłuchajcie, tutaj widzimy w środku. Numer katalogowy 5073, czyli tutaj, jeżeli chodzi o Zvezdę, oni będą się trzymać faktów historycznych i nie będą kombinować z wykonaniem Mausa, powiedzmy tak zwanego Ausb, z inną wieżą, taką bardziej kanciastą. Podobno miała być zastosowana ona w czołgach E100. Ale w E100 podobno miały być też te wieże mausowskie zastosowane. Więc proszę zwróćcie uwagę, tu mamy zatrzaski, które naprawdę bardzo dobrze są spasowane. Mamy naprawdę niezły detal, nawet bardzo dobrze wykonane spawy, więc powiem Wam, że dla kogoś, kto nie chce się mordować z dużą ilością części, tak jak jest to przy Vespidzie, no to ten model powinien, bo widzę, że jest bardzo ładnie wykonany, a tutaj za dużo nie widać w mausie, bo to jest taka jeżdżąca kostka, to spokojnie może wziąć sobie ten model. Gąsienice. Powiem Wam tak, no tutaj mamy w ten sposób gąsienice rozplanowane. Nie wiem, co oznaczają takie dziurki tutaj. Możliwe, że chodzi o łączenie. O właśnie. I tu są takie specjalne nacięcia w gąsienicach właśnie Mausa, gdzie jest pokazane, w którym miejscu mamy nagiąć właśnie gąsienicę, nakładając je na układ jezdny. I powiem Wam, że są one wykonane naprawdę bardzo dobrze. Tutaj mamy krótki kawałek. No powiem Wam, jestem pod wrażeniem wykonania jakości. To są elementy najprawdopodobniej, to są elementy, wiecie co, zerknę w instrukcję, jak sobie nakładamy. Dobrze, czyli tutaj te długie paski naginamy sobie w odpowiednich miejscach, nakładamy właśnie na koła, a następnie dajemy te odcinki, bo tu są też odpowiednie bolce, które wchodzą. Ach tak, dokładnie, tu są takie miejsca technologiczne, te otwory, które ułatwiają nam zamontowanie i równe dopasowanie tych gąsienic względem, możemy je zamontować odpowiednio właśnie. I wygląda to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Zwróćcie uwagę, teraz wewnętrzna strona gąsienicy.
i zewnętrzna. Dokładnie tak wyglądają gąsienice do Mausa, nawet w Vespidzie. Ja Wam później w lewym, przepraszam, górnym rogu dam odnośnik do unboxingu Mausa z Vespidu oraz Mausa, powiedzmy B, w lewym, ale dolnym rogu będziecie mieli. Model ten oczywiście jest dostępny. To jest ramka B, jakby ktoś się pytał. No i kolejna ramka to jest ramka D, to nie. Teraz według kolejności polecimy z ramką C. Boki kadłuba, niesamowicie potężny. To powiem Wam tak, wymiana gąsienic nie odbywała się przez te boki były zespawane razem z kadłubem, a wręcz bym powiedział przykręcone, i wymiana gąsienic odbywała się poprzez podniesienie z przodu kadłuba i wyciągnięcie gąsienic. Straszna konstrukcja. To z tego co pamiętam, to chyba Porsche wymyślił Mausa. Jego biurze konstrukcyjnym był on opracowany. Co do wykonania, kto miał wykonać, czy to był Krupp, to nie powiem tego. W każdym razie Porsche zajmował się projektowaniem. Czy to był Henschel, czy Krupp, to naprawdę ciężko mi powiedzieć. Jest w tej chwili wyleciało mi to z głowy. Tak prezentuje się góra kadłuba. Tu mamy klapę włazu kierowcy. No i zwróćcie uwagę właśnie na wentylację. Tam jest zrobiona siatka od razu, która jest mocowana od spodu, tak jak w Vespidzie. Tu mamy właśnie wszystko puste i od spodu wklejamy sobie po prostu siatkę. Tak samo tutaj. I powiem Wam, że naprawdę robi wrażenie, bo są bardzo ładnie zrobione łączenia płyt, ładnie spawy. Mamy instalację tak samo wykonaną do lamp, do reflektorów powiedzmy. Tego nie widzimy. To jest między, tutaj właśnie montujemy, posłuchajcie, podwozie, a ten element właśnie A, bodajże w ten sposób montujemy właśnie tutaj. Chyba to w ten sposób to się montuje, chociaż nie, tak. Albo i nie tak. Przepraszam. O, tak montujemy w ten sposób. Ale to nie będę teraz tego wkładał, bo to jest na zatrzask. Jak już zatrzaśnie się, to może być problem z wyjęciem. Wieża. Posłuchajcie, wieża właśnie z tym przodem charakterystycznym, właśnie takim w kole jarzmo jest, a nie prosto.
No niestety mamy klapy nieotwierane, ale powiem Wam, że jak patrzę no właśnie na detal, zwróćcie uwagę, troszeczkę plastik się świeci, to naprawdę jeżeli chodzi o jakość wykonania tego modelu, detal na tym modelu, no to jest, powiem Wam, super. Tu były tylko dwa włazy. Nie pamiętam, czy z tyłu wieży było. Nie, nie mamy z tyłu. Wszystko odbywało się poprzez górne włazy w górze, w stropie wieży. Przyjrzałem się temu właśnie i tu jest jarzmo bardzo dobrze wykonane. W Dragonie w 3 piątce był błąd, trzeba było poprawiać. W każdym razie tu mamy armatę 88 mm i z boku tutaj mamy montowało się armatę 75 mm, taką króciutką. O, tutaj ona jest na takim specjalnej podstawie. Tu mamy peryskop. Ten element to jest luk komunikacyjny, który znajduje się na tyle wieży. Jeszcze inne elementy. I teraz tak, jeżeli chodzi o grubość łączenia ramki z elementem, bardzo cienkie są, powiem Wam. Bardzo delikatne. Nie powinny sprawić problemu przy wycinaniu. Tak prezentuje się ten bok wanny kadłuba, a tak prezentuje się od drugiej strony. Tu mamy spód wieży. Jak ktoś będzie chciał sobie takie specjalne ryflowanie, powiedzmy taki, nie, no to sobie to ma możliwość dorobienia. Tak samo tutaj właśnie łączenie tych płyt pancernych. Niesamowita konstrukcja tego czołgu. No powiem Wam, że naprawdę pomysł niesamowity. To jest armata. Niestety Zvezda nie zrobiła otworu w lufie. Mogliby to zrobić, no widocznie coś umknęło czyjejś uwadze. To jest tył. Tu mamy dwa... Nie, to są łączenia, posłuchajcie, myślałem, że to są klapy. Zapomniałem o tym, że on nie ma praktycznie w ogóle klap. W te miejsce montujemy oczywiście beczkę, która znajduje się na ramce D, do której przechodzimy. Proszę bardzo, to jest ta beczka, chyba 100-litrowa z tego co pamiętam, potężna beka była z tyłu. Bardzo ładnie ma zrobione obejmy takie, które są przymocowane dodatkowo jeszcze mocowane do kadłuba, żeby ta beczka nie urwała się, no bo to jest jednak 100 litrów. Bardzo ładnie są klamry zrobione.
No i koła. Powiem Wam, że cena w porównaniu, jakość w porównaniu z ceną to jest na korzyść, w porównaniu z Vespidem, no to jest na korzyść, powiem Wam, Zvezdy. Tu mamy właśnie cały układ jest. Aha, koła w ogóle są połączone. Tych kół praktycznie i tak nie widać, <clears throat> więc powiem Wam, oszczędzono nam takiej dość słabej zabawy z wycinaniem kół. Jedynie tu mamy pojedyncze koła. Bardzo fajnie przemyślany model. Co do wymiarów, obawiam się, że raczej tutaj Zvezda nie popełniła żadnego błędu co do wymiaru. Tu mamy taką kratownicę dopancerzoną, którą montujemy, z tego co pamiętam, w tym miejscu, o ile się nie mylę. To jest jeszcze osłona. Koła napinające są naprawdę bardzo ładnie zrobione. Peryskopy mamy. To są takie pętle właśnie, przy pomocy podobno można było wyciągnąć Mausa w przypadku, gdyby się zakopał. No do wyciągnięcia na przykład Tygrysa, pamiętacie, pokazywałem Wam transporter <clears throat> SDKFZ 12-tonówkę. To do Tygrysa trzeba było trzech takich ciągników. Co do Mausa, no to powiem Wam, nie wiem. Bardzo ładnie wykonany model. Teraz jeszcze raz sobie przelecimy po elementach. Koła stalowe, odlewane. Jeszcze raz tutaj na ramce tak samo. 2022 rok. Ten model powinienem już dawno pokazać. Zapomniałem jakoś o tym Mausie właśnie ze Zvezdy. Powiem Wam tak, godny uwagi model dla osób, które lubią niespotykane konstrukcje, które były nie na masową skalę produkowane, bo tak jak wspomniałem, ten model został w dwóch egzemplarzach, dwa kadłuby inaczej wybudowany. Jeden kadłub był kompletny, ale zarzucono ten projekt. I co tutaj więcej powiedzieć? No, gorąco polecam osobom, które początkują z modelarstwem, tak samo fanom tak zwanego Panzerwaffe 46, tak? Chociaż no, tutaj ciężko nazwać Mausę Panzerwaffe 46, ponieważ ten czołg nigdy nie wszedł do masowej produkcji i jego w ogóle projekt Maus został po prostu porzucony ze względu na koszty produkcji, jak i również brak przydatności w czasie walki.
Jeżdżący bunkier, mobilny bunkier w ten sposób, który mógł zmieniać pozycję, ale też nie w każdym terenie. Na chwilę obecną bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli uważacie, że filmy, jeżeli ktoś pierwszy raz ogląda, są wartościowe, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Oczywiście do lajkowania, komentowania. Ciekaw jestem, jak Wy zapatrujecie się na Mausa ze Zvezdy. Porównajcie sobie z unboxingiem właśnie Mausa z Vespidu. No jest ciekawe, jaka będzie Wasza reakcja na ten model. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam. Link do sklepu znajdziecie w opisie. Cześć, trzymajcie się.